Cześć wszystkim! Nazywam się Stanisław i zajmuję się wizualizacją trzy D od roku. W tym czasie już wykonałem ponad tysiąc metrów kwadratowych wizualizacji wnętrz. Dzisiaj opowiem o jednym z moich ulubionych programów, czyli trzy D S Max, i sprawdzimy jego główne funkcje, najnowsze aktualizacje i co można stworzyć w tym programie. Więc czym jest trzy D S Max? To jedno z najpotężniejszych narzędzi do grafiki trzy D, które pomoże Ci tworzyć niesamowite wizualizacje wnętrz i zewnętrzne, wykorzystując realistyczne tekstury, oświetlenia oraz interaktywne możliwości. Slogan firmy, która go opracowała, brzmi Make Anything lub jeśli potrafisz to sobie wyobrazić, potrafisz to zrobić. I to prawda, ponieważ w programie znajdziesz dosłownie wszystko, co pozwoli Ci realizować zlecenia komercyjne i zarabiać na wizualizacjach trzy D. Co więcej, dzięki swoim funkcjom trzy D S Max zajmuje czołową pozycję w wizualizacjach wnętrz i zewnętrznych od dziesięcioleci i wciąż nie widać konkurencji, która mogłaby wyprzeć ten program z rynku. Dlatego stał on de facto standardowym w branży projektowaniu wnętrz. A najlepsze jest to, że te oraz wszystkie inne programy potrzebne do wizualizacji trzy D możesz opanować od podstaw w zaledwie kilka miesięcy, nawet jeśli dopiero zaczynasz. Pomimo tego, że znam wiele innych programów do modelowania jak Cinema cztery D, Blender i tak dalej, mogę powiedzieć, że trzy D S Max ma sens, by zacząć od niego. I teraz wyjaśnię dlaczego. Po pierwsze, do trzy D S Max stworzono ogromną liczbę bibliotek materiałów, jest wiele wtyczek, skryptów oraz świetna kompatybilność z programami architektonicznymi. Z wad można wspomnieć o dość rozbudowanym interfejsie i nie zawsze intuicyjnej funkcjonalności. Jednak trzy D S Max wciąż się rozwija i w ostatnich latach programiści skupili się na ułatwieniu pracy i rozwoju narzędzi do wizualizacji. Na przykład pojawiła się globalna wyszukiwarka funkcji, poprawiony system pracy z kolorami oraz odświeżone, wygodniejsze menu. Przyjrzyjmy się teraz dokładniej, co można zrobić w tym programie. Po pierwsze, możesz stworzyć dowolny obiekt z prostej figury geometrycznej, to jak praca z plasteliną. Bierzesz podstawową figurę, na przykład sześcian, kulę czy cylinder. Nazywa się to prymityw i stopniowo zmniejszasz jego kształt. Na przykład możesz wyciągnąć sześcian w prostokąt, wyciągając go i przekształcić w fakturowy łuk między pokojami. Albo wziąć kulę, spłaszczyć ją i stworzyć blat stołu. Wszystko zaczyna się od prostych figur, które łatwo zamienić w skomplikowane obiekty trzy D. To jedna z głównych zalet programu. W trzy D S Max praca z obiektami geometrycznymi jest bardzo wygodna. Kolejne to wsparcie wszystkich nowoczesnych systemów materiałów oraz możliwości tworzenia własnych właściwości materiałów.
Mówiąc prościej, program umożliwia pracę z różnymi teksturami i powierzchniami. Szkło będzie przezroczyste, metal błyszczący, a tkanina miękka. A jeśli potrzebujesz czegoś specjalnego, możesz ustawić własne właściwości. Na przykład stworzyć błyszczący marmur ze złotymi żyłkami lub plastik podświetlany od środka. To daje pełną swobodę w wizualizacji dowolnych pomysłów designerskich. I teraz ważne. Visual trzysta sześćdziesiąt nie tylko dostarczamy Ci wszystkie narzędzia i wiedzę do pracy, ale także przeprowadzimy Cię krok po kroku do pierwszych zarobków. Nasi mentorzy pomagają studentom w realizacji pierwszych zleceń komercyjnych, szczegółowo wyjaśniając, jak doprowadzić sceny do perfekcji. Specjaliści H R pracują z Tobą nad optymalizacją portfolio i przygotowaniem do rozmów kwalifikacyjnych. Dodatkowo oferujemy gwarancję zatrudnienia. Pomagamy także w optymizacji Twojego profilu w social mediach, aby potencjalni klienci sami Cię znaleźli. Z nami nie tylko się uczysz, ale również zyskujesz realne możliwości rozwoju kariery. Ale wróćmy do przeglądu programu. Teraz opowiem o czymś wyjątkowym. trzy D S Max posiada system cząsteczek, który pozwala tworzyć realistyczne efekty, jak rozpryski wody, chmury dymu, a nawet lepkie substancje, takie jak miód w słoiku. Jak to działa? Cząsteczki to małe punkty, które poruszają się zgodnie z określonymi zasadami. Można je ustawić tak, by zachowywały się jak krople wody rozpryskające się po upadku lub jak ptaki przelatujące za oknem. Dzięki temu Twoje wizualizacje zyskają na realizmie. Dodasz rozpryski wody w prysznicu czy dym ze świeczki w sypialni. Przejdźmy teraz do źródeł światła. To jeden z najważniejszych elementów przy tworzeniu wizualizacji, a w trzy D S Max oświetlenie zostało świetnie dopracowane. Możesz ustawić parametry takie jak intensywność światła, temperatura, kierunek i wiele innych. Na naszym kursie Visual trzysta sześćdziesiąt uczymy studentów korzystania z najnowszych technologii, które pozwalają zobaczyć, jak wnętrze będzie wyglądało przy różnych typach oświetlenia. To funkcja, która od razu podnosi wartość Twojej pracy na rynku. W programie Corona Render, synchronizując się z trzy D S Max, znajdziesz także system Corona Sky, Corona Sun, który umożliwia ustawienie naturalnego światła dziennego w zależności od lokalizacji i pory roku. Jeśli tworzysz wizualizację wnętrza i chcesz pokazać, jak promienie słoneczne będą wpadały do pokoju latem rano lub zimą wieczorem, ten system pozwala to zrobić w sposób maksymalnie realistyczny, z miękkimi cieniami i naturalnymi odbiciami na powierzchni. A osobnego wspomnienia zasługuje system symulacji tkanin w trzy D S Max, który pomaga tworzyć tkaniny o bardzo realistycznym wyglądzie. Na przykład koc, który miękko dopasowuje się do kształtu kanapy lub zasłony, które elegancko opadają w dół.
A także obrus, który starannie zwisa z brzegów stołu. Ważne jest to, że tkanina w trzy D S Max wchodzi w interakcję z innymi obiektami w scenie, automatycznie dostosowując się do ich kształtu. Ułatwia to tworzenie realistycznych wnętrz, sprawiając, że stają się one bardziej żywe i naturalne. Kolejna ogromna zaleta trzy D S Max jest możliwość korzystania z interaktywnych podglądów. Jest to bardzo wygodne, gdy trzeba dostosować materiały w wnętrzu. Znacznie łatwiej to zrobić, gdy widzisz rzeczywiste zmiany od razu w programie. W podglądzie pokazany jest już stan finalnej sceny, aby uwzględnić wszystkie kluczowe parametry. Nowoczesne formaty prezentacji w trzy D S Max są również wspierane, na przykład modele trzy D, które można obracać lub możliwość uzyskania obrazów V R. Jest to bardzo ważne, ponieważ współczesne firmy coraz częściej korzystają z V R i A R, co otwiera nowe możliwości dla tych, którzy są gotowi się uczyć. Należy jednak pamiętać, że trzy D S Max to profesjonalne narzędzie i jest płatne, ale mamy dla Was dobrą wiadomość. Dla studentów Visual trzysta sześćdziesiąt przygotowaliśmy specjalną ofertę, która umożliwi Wam dostęp do wszystkich funkcji programu podczas nauki za darmo, a potem kontynuowanie pracy w programie na najbardziej korzystnych warunkach. To Wasza szansa, by uczyć się bez ograniczeń i pracować na poziomie profesjonalistów. Jeśli chcecie nauczyć się korzystać z tego programu i zacząć zarabiać na wizualizacji trzy D od ośmiu tysięcy złotych, dołączcie się do naszego darmowego webinaru. Podczas niego omówimy, jak stworzyć realny projekt o wartości dwa tysiące osiemset złotych, a także gdzie znaleźć klientów, nawet jeśli nie macie żadnego doświadczenia. I jak szybko opanować jeden z najbardziej perspektywnych zawodów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nudno na pewno nie będzie. Zarejestruj się i zdobądź jasny plan zarobków w trzy D wizualizacji.